Barbara Sienkiewicz, zwana najstarszą matką w Polsce, zmarła nagle w dniu 7 czerwca 2024 roku. Wiadomo, gdzie spocznie. Niedawno sama odwiedzała ten grób ze swoimi dziećmi. Barbara Sienkiewicz była aktorką, która najbardziej znana była z drugoplanowych ról w serialach takich jak Klan czy Daleko od noszy. Naprawdę głośno zrobiło się o niej dopiero w 2015 roku i to nie za sprawą jej talentu aktorskiego. Kobieta w wieku 60 lat urodziła bliźnięta. Co się stanie z dziećmi Barbary Sienkiewicz? Nagła śmierć Barbary Sienkiewicz sprawiła, że jej dzieci, niespełna dziesięcioletnie bliźnięta, przestały mieć opiekuna prawnego. Sama aktorka deklarowała kiedyś, że po jej śmierci dziećmi zajmie się posłanka Wanda Nowicka. Okazuje się, że dzieci, które były w domu, gdy zmarła tam ich matka, trafiły do placówki opiekuńczej. Funkcjonariusze zastali na miejscu dwójkę dziesięcioletnich dzieci. Ze względu na to, że nikt z rodziny nie mógł się nimi zaopiekować, trafiły do placówki interwencyjno-wychowawczej. O ich dalszym losie zdecyduje sąd rodzinny, przekazała Ewa Kołdys, oficer prasowy komendanta rejonowego Policji Warszawa w rozmowie z Pudelkiem. Tam zostanie pochowana Barbara Sienkiewicz, powoli ustalane są szczegóły pogrzebu aktorki. Choć jeszcze nieznana jest data pochówku, wiadomo, gdzie spocznie Barbara Sienkiewicz. Według informacji, które przekazał Super Express, Sienkiewicz spocznie w grobie, w którym pochowano jej babkę i matkę, na cmentarzu komunalnym północnym w Warszawie. Matka aktorki zmarłą w maju zeszłego roku. Jeszcze niedawno tabloidy pokazywały zdjęcia Barbary Sienkiewicz i jej dzieci, które odwiedzały tę mogiłę.